Skakanie na trampolinie zapewnia wszechstronny trening całego ciała. Podobno jest też 10 razy skuteczniejsze niż bieganie. Ile można spalić kalorii w czasie godzinnych zajęć i dla kogo jest tego typu trening? Na te pytania staraliśmy się odpowiedzieć podczas zajęć Gym Factory Jump.
Take a breath, rest your head, close your eyes. You are right. Just lay down to my side. Do you feel my heat on your skin? Take off your clothes, blow out the fire. Don't be so shy. You're right, you're right. Take off my clothes. Oh, bless me, Father. Don't ask me why.
Ilona Zygmunt, instruktor Gym Factory Jump, zajęć ruchowych, które od początku lutego wchodzą do Gym Factory Piła. Ilona, proszę Cię na sam początek o przedstawienie w ogóle czym są zajęcia Gym Factory Jump, bo to bardzo trendy zajęcia, które dopiero niecały miesiąc są tutaj w Pilskim Klubie.
Tak, dokładnie. Jest to zupełnie nowa forma ruchu, jeżeli chodzi o Gym Factory i też jeżeli chodzi o nasze miasto. No oczywiście zajęcia odbywają się na trampolinie, aczkolwiek nie jest to taka zwykła trampolina, która występuje w większości ogrodów <laughs> i nasze dzieci skaczą na tej trampolinie. To jest specjalna trampolina fitness z specjalnym uchwytem, jest dosyć szeroką trampoliną, także dosyć bezpieczna forma, nie ma co się obawiać, że spadniemy z tego sprzętu. Fenomen tych zajęć polega na tym, myślę, że troszeczkę gdzieś tam można wrócić do korzeni swojego dzieciństwa, więc być może dlatego my dorośli cieszymy się z tej formy ruchu, ponieważ jest też zupełnie nową formą ruchu, ale gdzieś tam troszeczkę przypomina nam się dzieciństwo, jakby nie patrzeć. Także myślę, że dlatego też tyle radości i zabawy czerpiemy z tych zajęć. Jest dosyć prostą formą ruchu, też dlatego się sprzedaje powiedzmy dla różnej masy klientów, bo zarówno osoby, które lubią układy choreograficzne, odnajdą się na tych zajęciach, jak i osoby, które raczej gdzieś tam wolą cardio, wolą ruch cykliczny, też się odnajdą, ponieważ te układy są bardzo, bardzo proste.
You're right. I take off my clothes and bless me further. Don't ask me why, don't ask me why, don't ask me why.
Mamy trampolinę, mamy uchwyt, wiemy, jak to wszystko jest zbudowane. Nie wiemy jednak, jak wyglądają same zajęcia. Czy to polega na tym, że uczymy się jakiejś choreografii, którą powtarzamy cyklicznie i przez to spalamy ten niechciany tłuszcz czy tkankę tłuszczową? Jak to wszystko się odbywa?
Generalnie kroków jest niewiele, także też fenomen tych zajęć polega na tym, że łatwo jest odnaleźć się na tych zajęciach, ponieważ układy, tak jak wcześniej wspomniałam, nie są skomplikowane.
Na razie dopiero miesiąc skaczemy na trampolinach, także dbamy o to, aby nasi klienci opanowali technikę w 100%. Także na początku wprowadziliśmy około 10 kroków. No i przez ten cały miesiąc szlifujemy technikę tych 10 kroków. Jeżeli instruktorzy uznają, że już jesteśmy bezpieczni, nasze ciało już jest bezpieczne do podjęcia kolejnych kroków, które są już troszeczkę trudniejsze, no to oczywiście je włączymy i już zaczniemy się bawić troszeczkę bardziej zaawansowaną choreografią.
Hold my step, I'm in command. Can you feel my hips in your hand? And I'm laying down by your side. I taste the sweet of your skin. Take off your clothes, blow out the fire. Don't be so shy. You're right, you're right.
Izabela Kurzajczyk, uczestniczka Gym Factory Jump, zajęć, które przebojem wdzierają się do pilskiego klubu. Izabela, ty w Gym Factory korzystasz z wielu zajęć. Teraz próbujesz czegoś nowego i chciałbym prosić cię o może troszeczkę porównanie tych zajęć do tych, które tu są, które odbywają się tutaj w pilskim klubie. Czy to fajne zajęcia, czy to zajęcia efektywne? Jak to wszystko wygląda po tych pierwszych treningach, które się odbywają?
Tak, zajęcia jump są bardzo fajne. Przede wszystkim porównując je z crossfitem, zauważyłam, że występuje duża możliwość spalenia takiej samej ilości kalorii podczas jednorazowego treningu. Ostatnio nawet mierzyłam się pulsometrem i wyszło 650. Jest to nawet więcej niż na zajęciach crossfit, na których czasami dochodzi to do 620.
You're right. Take off my clothes. Oh, bless me, Father. Don't ask me why. You're right, you're right. Take off my clothes. Blow out the fire. Don't be so shy. You're right, you're right. Take off my clothes and bless me further.
Proszę powiedzieć, jak po tych kilku treningach bądź kilkunastu czuje się Pani ciało, jak to wszystko wygląda?
Znaczy, wydaje mi się, że w ogóle moje ciało nie odbiega za bardzo od normy, a zajęcia sprawiły to, że się czuję lepiej, jestem zrelaksowana i jest mi naprawdę dużo fajniej przychodzić na takie zajęcia. Na tych trampolinach nie przypuszczałam, że można aż spalić kalorii. Wyszłam bardzo mokra i to mnie właśnie zadowoliło jeszcze bardziej niż dotychczas treningi.
Czy rzeczywiście trampoliny ćwiczą całe ciało, ręce, nogi, brzuch, pośladki? No bo wydaje się, że wchodzi się na trampolinę i praktycznie skaczą tylko nogi. Czy się mylę?
Znaczy tak wygląda to, ale myślę, że to współgra całe ciało, gdyż musimy użyć wszystkich mięśni. Tutaj na przykład głównie też mięśni brzucha, które muszą spiąć, żeby te pozycje zachować, czyli pochylenie, które nadaje tam trener nam, żebyśmy wykonały jakieś różne pozycje i to uważam, że pracują wszystkie mięśnie.